Cześć, siemano, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie kolejny fajny, ciekawy pająk, który nazywany jest w synonimie również panamską blondynką. Już niektórzy na pewno, jeśli mają styczność z ptasznikami na co dzień, no to kojarzą, o jaki gatunek tutaj chodzi. Mianowicie dzisiaj będzie Psalmopoeus Pulcher. Ale zanim w zasadzie ten pająk, którym będę się zajmować, chciałbym Wam jeszcze pokazać mały urywek z cyklu Co nowego na hodowli. No bo wczoraj powiem Wam, że miałem ciekawą niespodziankę dosyć wieczorem, ale to za chwilkę, nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. Co nowego? Tutaj widzicie terrarium, które urządzałem w ostatnim odcinku. Są tutaj Poecilotheria regalis. Zadomowiły się tutaj całkiem fajnie. O, zobaczcie, tutaj sobie siedzi. To jest właśnie ten bąbel. Jedziemy w lewo. I tutaj już sobie siedzi Poecilotheria ornata. Ogólnie co do tego terrarium, to powiem Wam, że fajnie wyszło, bo okazało się, że miałem rację. Ptasznik faktycznie pomieszkuje sobie tutaj w tej tubie, którą wkleiłem. Żywa roślinka też jest, jak widzicie, żyje sobie cały czas. Teraz opowiem o swojej przygodzie, która przydarzyła mi się wczoraj wieczorem. Mianowicie siedziałem sobie tutaj u siebie na hodowli wieczorem. No i nagle, kiedy wstałem z fotela, bo czegoś tam szukałem, chyba pensety czy zraszacza, już nie pamiętam dokładnie, zauważyłem, że pod moim regałem na samym dole na podłodze stoi sobie dorosły ptasznik. Na początku szczerze trochę to zlałem, bo pierwszą myślą było, że tam to pewnie jakaś wylinka, ale tak za chwilkę jeszcze potrybiłem, potrybiłem. No i mówię sobie, przecież kurczę, ostatnio żaden wielki pająk mi nie liniał. No i nagle okazało się, że mam pierwszego w swoim życiu uciekiniera. Całe szczęście nic się nie stało, udało się bez problemu uciekiniera złapać. A oto i on. No powiem Wam, że byłem w szoku, kiedy zobaczyłem go pod regałem. Mamy tutaj Psalmopoeus cambridgei, czyli myśliwego z Trinidadu. No i czemu wyszedł? Bo mam tutaj terrarium, które jest po prostu nie gilotyną, a ma po prostu zasuwane drzwi. No i udało mu się jakoś wydostać.
Fuck 'em all, the world's full of cunts. I'm seeing red, must be my time in the month. Look, when I bitch and rant, they just shit their pants. So they fix a plan for when it switches up.
Jak chodzi o rzeczy, które działy się do tej pory na hodowli, o nowości, to będzie tyle. A wracając do tematu odcinka, dzisiaj będę zajmować się pająkiem, który nazywany jest Psalmopoeus Pulcher. Również w synonimie panamska blondynka lub ptasznik piękny.
Będzie kolejna przeprowadzka, którą będziecie mogli sobie zobaczyć. Dodam, że sam pająk uznawany jest za bardzo szybkiego, skocznego ptasznika. Jak wyjdzie, zobaczycie za chwilę. Mój ptasznik zamieszkuje sobie w takiej tubie. Niedawno przechodził wylinkę jeszcze. Ogólnie dodam, że przed chwilką był tutaj w tej tubie kawałek drewna, który sobie usunąłem, żeby sobie trochę tutaj już ułatwić i też nie wydłużać odcinka. Zobaczmy do wnętrza tuby. Jeszcze tutaj jest wylinka stara, zobaczcie. A sam pająk... O, jest! Ha! Troszkę muszę tu uważać, bo te pająki świetnie skaczą. Już raz próbowałem wziąć właśnie tego pająka na ręce, ale powiem wam, że naprawdę są świetnymi akrobatami. To zdecydowanie trzeba im przyznać. Jak chodzi o sam temperament tego pająka, to jest dość strachliwy i nerwowy. To są ogólnie pająki nadrzewne, nie nadawają się za bardzo dla początkujących. Jeśli chodzi o jad tego pająka, to jest trochę mocniejszy niż u Psalmopoeus cambridgei, którego widzieliście przed chwilą. Dobra, spróbujmy go odłowić. Spróbuję Wam pokazać tego ptasznika z bliska najpierw, żeby tylko nie skakał. Patrzcie, to jest właśnie ptasznik piękny. Naprawdę bardzo fajny pająk, świeżutki. Gatunek, jak nazwa wskazuje, w sumie jak synonim wskazuje, panamska blondynka występuje oczywiście w Panamie. Warto też wiedzieć o tym pająku, że samice tego gatunku osiągają do 7 cm długości samego ciała, a jeśli chodzi o rozstaw z odnóżami, to chyba 16 lub 17. Dobra, mam tutaj ptasznika odłowionego z tej upaćkanej tuby. No i kolejny pająk dzisiaj dostanie nowy domek. Jak mi wyjdzie to terrarium? Mam nadzieję, że całkiem fajnie. Jeśli Wam się spodoba, oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, a ja zabieram się do pracy. Tak wygląda stara tuba, w której mieszkał ptasznik do tej pory. Zabieramy to do czyszczenia. Szczerze mówiąc, nie chce mi się odświeżać tuby, w której do tej pory mieszkał pająk, ale całe szczęście mam tutaj taką świetną kostkę. Do tej pory mieszkała w niej Poecilotheria ornata, a bardzo fajnie, bo widzieliście, ptasznik też jest świeżo po wylince, z którym dzisiaj pracuję. No ale całe szczęście jego ciało jest już zastygnięte, także spokojnie mogę go do tej kostki przeprowadzić. Na początek podłożę.
U mnie wiadomo, ziemia kokosowa. Tutaj nie będę żałować. W przypadku tego pająka jest gatunkiem nadrzewnym, który żyje w lasach, a więc taką fajną tubę sobie przygotowałem tutaj dla niego. Wydaje mi się, że to bardzo dobry początek aranżacji, bo podoba mi się i mam już pewien pomysł na to terrarium. Jestem ciekaw, jak mi wyjdzie. Bardzo fajnie się złożyło, że aranżuję to terrarium dzisiaj, dlatego że zobaczcie, mam tutaj kolejną z odnóżek, które sobie rozszczepiłem. Wykształciła już korzonki i wydaje się być gotowa do posadzenia, a więc czemu by jej tu nie użyć? Spróbuję sobie tutaj zrobić tylko otwór na tą roślinkę w podłożu. Posadźmy roślinkę. Dociskamy. I terrarium zaczyna już naprawdę wyglądać ładnie. Jeszcze parę wiórek kokosowych. Też na pewno będzie tutaj fajną opcją. Jeszcze sobie to troszkę obłożę tutaj właśnie mchem. No, wygląda już naprawdę zieloniutko w tym terrarium, ale powiem Wam, że ja lubię takie eksperymenty. Mam nadzieję, że wyjdzie z tego naprawdę ładny obrazek. Dodam sobie jeszcze tutaj kilka takich drewienek, które są w zasadzie pozostałością tej tuby, którą umieściłem w terrarium, dlatego że no, musiałem ją leciutko skrócić, ale mimo to to się wszystko nadaje do użytku, a więc chętnie sobie to wykorzystam. Gdzieś to poupycham. Oczywiście zwilżymy sobie to wszystko jeszcze. Słabo znosi wahania wilgoci. No i jest mało odporny właśnie na przesuszenie, a więc około 70% powinno się tutaj właśnie tą wilgoć trzymać. Te pająki bardzo dobrze znoszą dość spore wahania temperatur, bo mogą sobie radzić bez problemu w temperaturach od 22 do 31 stopni. Faktycznie bardzo ładny obrazek, bardzo fajne, zieloniutkie w środku terrarium, ale myślę, że może być jeszcze odrobinę lepsze. Jeszcze jedna sysunia.
Sysunia, ja nie mogę, niebo w gębie. Pycha.
Normalnie delicja.
O, może bez kitu, może nawet tak. Myślę, że na tym mogę skończyć aranżację tego terrarium. Wyszło jak dla mnie naprawdę fajnie. Czas wypuścić panamską blondynkę. Stawiamy pojemnik z ptasznikiem. Mam nadzieję, że wyjdzie fajnie, bez żadnych tutaj awarii. Ło, wychodzi, zobaczcie, jak naprawdę ptasznik piękny, pasuje tutaj synonim jak najbardziej. Mnie się bardzo podoba ten ptasznik. No naprawdę, po wylince jest świeżutki, ma piękną barwę, jest już naprawdę podrostkiem, bo do małych pająków nie należy. Patrzcie tylko na te masywne odnóża. Jestem nawet miło zaskoczony, że dzisiaj tak współpracuje ze mną ten ptasznik, nie szaleje. Także miodzio. No, wychodź kolego. Warto dodać, że to jest ptasznik nadrzewny, który nie wyczesuje z siebie wosków parzących. Nie jest polecany dla początkujących, no bo potrafią być szybkie zdecydowanie. Ale pająk już pajęczynuje, znakiem tego, że chętnie zadomowi się w tym pojemniku. Wygląda naprawdę pięknie. Także synonim jest jak najbardziej trafny. Przypominam, że drugim synonimem jest panamska blondynka, a więc poszło bardzo fajnie. Wstawiamy sobie szybkę do gilotyny. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawiajcie po sobie łapeczki w górę, subskrybujcie ten kanał. No i zapraszam też do swoich social mediów oczywiście, czyli na Face'a, Instagrama oraz grupę PTASZNIKI Dino Spiders na Facebooku. Do tego wszystkiego linki macie tutaj na dole. W opisie do tego filmu bardzo fajna grupa, także zapraszamy. A ja żegnam się z Wami i do następnego. Cześć!